Witaj przygodo, tutaj Mariusz z kanału Maniek na rowerze. Słuchajcie, lecimy na Przełęcz Wierzbiańską, chyba dobrze wymawiam, i będziemy dzisiaj zdobywać Połoninę Caryńską. No, auta nie chodzą na wodę, więc też trzeba czasami tankować. Tu mamy taką ciekawą stację FK. Jadąc z Soliny, a dokładnie spod Polańczyka, docierając do Połoniny Caryńskiej, jedziemy prawie połowę trasy bieszczadzkiej, bieszczadzkiego ringu. Jeżeli ktoś chce widoki zobaczyć z samochodu, to to jest najlepsza trasa do tego. I tu właśnie mamy te piękne widoki. Jeszcze jesteśmy w okolicach Zalewu Solińskiego, bo nie odjechaliśmy za daleko, ale już się rozpoczynają piękne widoczki na góry. Widok jest piękny na góry i bieszczadzkie wioseczki. Dzisiaj mamy raczej mglisto i deszczowo, więc nie wiemy, czy uda nam się dostać jakieś fajne widoczki na górze, ale jedziemy z tą nadzieją, że w górach pogoda się szybko zmienia.
Mariusz, ty jesteś inny i ciebie inne rzeczy spotykają. Po prostu.
Bukowiec. Jak fajnie, koło Świecia też jest Bukowiec.
Skręć w prawo.
No i 9. godzina, czyli normalna godzina, kiedy ja wstaję.
Ci przed nami też tam jadą.
Kto?
Przed nami.
Mhm. Zostaw, będzie dobrze. No i niestety musimy trochę zweryfikować nasze plany dzisiaj. Ale jesteśmy na początku naszej przygody w Bieszczadach. I mamy dużo innych punktów do zwiedzenia, ale dzisiaj nie możemy niestety wejść na żadną górę, ponieważ w prognozie pogody zapowiadają burzę, a chodzenie po górach w burzy, będąc na szczycie, na otwartym terenie, jest strasznie niebezpieczne.
Więc jedziemy w inne miejsce. A to już zobaczycie. Początkowo plan był taki, żeby zrobić małą lub dużą pętlę bieszczadzką. To jest taka trasa, gdzie można samochodem przejechać w koło całej Bieszczady. Ale są z nami dzieci, którym mogłoby się to nie spodobać, mogłyby być bardzo znudzone. Pętla ma około 120 km. Tutaj strzelam, nie jestem 100% pewny.
Za 500 metrów. Skręć w lewo.
I mogłoby to... No właśnie, mamy jedną atrakcję otwartą o 10, więc za chwilę tam będziemy. Ale to już za chwilę. Wróćmy do tematu Wielkiej Pętli. No to po prostu się objeżdża Bieszczady na dzieci z tyłu siedzące. No niekoniecznie mogłyby być tym zachwycone, więc lepsze jest atrakcje, które można dotknąć, pobawić się, więc do tego zmierzamy. No idziemy.
Wracam do Was będzie Shawn Mendes, ale także Katy Perry.
I tak na spontanie, z deszczowej pogody trafiliśmy na drezyny. Za chwilę będziemy sobie jeździć drezynami, a jeszcze odwiedzimy tą wykopyrtną chatkę.
No, idziesz się przejechać, ciuchcią?
Bileciki kupione. Wejście na tą chatkę to jest jedynie 15 zł na osobę.
Zbliżamy ludzi.
Chodź.
Połamana ławeczka. A ja aparat wszystko mam w aucie, nie?
Nie szkodzi.
Co, nie idziesz do tego, do woza?
To idziemy.
Nie po aparat, nie?
A nie, no tyle to Pierwszy raz?
Nie byłem.
To ci zazdroszczę.
Pierwszy raz. To jest mój pierwszy raz.
Pierwszy raz jest najlepszy.
Aha.
Błędnik szaleje.
No. <laughs> Widziałam mnie wtedy, nie?
No. Nieobłędny błędnik.
Jak oni to wszystko zakładali, wiesz co, no myślę, jak to zakładali, że idzie weba wykręciło.
Nie wiem.
Idźcie sami do góry. <laughs>
Czemu?
Nie mogę.
Co?
Nie, za mocno.
Źle się czujesz?
Asia wyszła.
No.
Ja idę do góry.
A już wiesz, na Eftelingu też już siedziałam w czymś takim, nie? Ale to było parę lat temu, ale teraz to...
Małyś.
Aha, aha.
Aśka, rób nam zdjęcia.
Wygląda, jakbyś to normalnie stali na zdjęciu.
Tak? Ale
Ale mi chodzi o Michael Jackson.
Jackson.
Aha, Michael Jackson.
No, taniec Jacksona, nie? Może kawusi ktoś by się napił?
Poproszę.
Przynajmniej schody są normalne.
O, jednak wyszłaś.
Nie, ja miałam pierwszy raz taki, że trzymałam się tutaj i koniec, nie?
Pięknie.
Słowa się trzyma, no.
Ja musiałam teraz wyjść. Po tym dole musiałam wyjść chwilę w ten i...
Michael Jackson. A tak tego stąd nie widać, że to takie nachylenie jest wielkie, a tak popatrzysz na mnie teraz, nie, to kurna?
Tak, no, tak jesteś.
No, co ty robisz?
Patrzę, jak się leży.
To się ślizgasz?
Michael Jackson.
No, ale jakie ciekawie, nie?
Ale mnie się we łbie zakręciło.
Kamerę. Co?
Patrz na kamerę.
Nie szkodzi. Ej, zjeżdżasz!
Schodzisz?
Schodzę.
Ja chcę do kibla.
Już nie, tu już mi się tak w głowie zakręciło, że...
Zejdziesz czy iść z tobą?
Nie, zejdę, spokojnie.
Ja też mam teraz tak wszystko, nie?
Schody są proste.
Także
Ja chcę do kibla.
Mama.
wyczyść kibelek tym.
Wow.
I taki skok w tą stronę.
Gdzie?
Tak, tak.
Uwaga na sufit, nie?
<laughs> No, żeby kupa nie spadła z tego nocnika.
To się tak leci.
Ale zejdź. Fajnie.
Masakra. Ale idziemy.
Nie, no nie, jest zarobiaście. Ojej, Ej, jak się tak długo tutaj jest, to można naprawdę.
Idziemy po górze.
Ej, zobacz, ile ludzi idzie z drezynek.
Mało.
No mało.
Może oni już wysiedli, nie?
A nasza stacja znajduje się w miejscowości Uherce. I tak wyglądają nasze drezyny. Ach, za chwilę zobaczycie, jak się nimi jeździ. Bilety już mamy, teraz czekamy na pociąg.
Miałaś.
Czyli drezynę.
Zauważyć, po prawej stronie znajduje się klameczka hamująca. Tam prosiłbym, żeby siedziała osoba najbardziej odpowiedzialna z grupy, ponieważ ona ma bardzo ważne zadanie. Gdy hamuje sobie prawą ręką, lewą wyciąga sobie do góry. Drezyny nie posiadają świateł stopu, więc trzeba dać znać, że jakoś hamujemy.
Rzeczy osobiste typu portfele, klucze, telefony schowajcie sobie do plecaków, a te plecaki do koszy bagażowych z przodu. Na ławeczkach z tyłu nic nie trzymajcie, bo z doświadczenia wiem, że takie rzeczy lubią się gubić, ale jeżeli już coś zgubicie, nie zatrzymujecie się, nie biegacie po torowisku. Kolega jedzie w ostatnim wagoniku, rozgląda się po torowisku i taki fancik na pewno uda mu się zgarnąć. A po trasie to dogadacie się już co i za ile. Awarie, jeśli spadnie wam łańcuch, pęknie pedałko, cokolwiek złego będzie działo się z drezyną, nie panikujecie, podnosicie sobie wszyscy ręce do góry i zatrzymujecie się spokojnie na 20-30 metrach. Kolega w ostatnim wagoniku ma skrzynkę naprawczą, podejdzie i taką awarię postara się usunąć.
Za darmo?
Odstępy w tą stronę prosiłbym zachować sobie bezpieczny odstęp, tak od 3 do 5 metrów. Na trasie to będzie się zmieniać, ale będziemy was na bieżąco informować. Zmiany na miejscach do pedałowania wykonujcie sobie pojedynczo w trakcie jazdy bez zatrzymywania się, tak żeby to miało fajne i równe tempo. Zakazy. Nie pijemy alkoholu, przejeżdżamy przez przejazdy drogowe. W razie jakiegoś wypadku odpowiadacie normalnie jako pijany kierowca. Nie palimy tytoniu, osobom za nami może to przeszkadzać, a przerwa na takiego papieroska będzie. I najważniejszy zakaz, zakaz zderzania się wagonikami. Wagoniki z wami, z bagażami potrafią ważyć w granicach pół tony, więc ta siła uderzenia jest naprawdę odczuwalna. A na trasie niekoniecznie jest śmigłowiec albo karetka. Ekipa, są jakieś pytania?
Nie.
To czekamy chwilę na zapowiedź i będziemy sobie ruszać.
Już ruszamy.
Ile? 3, 4, 5 metrów?
Ej, a u was się balast zwiększył, że wolniej? Balast wam się zwiększył? Nie. A więc po 5 kilometrach, o nie, 4, przepraszam, po 4 kilometrach mamy przerwę. Idziemy na lemoniadkę, się czegoś napić i lecimy dalej.
Teraz będę miała naprawdę wszystko.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Na nikogo nie czeka.
To łaskawy, to mieszka łaskawy.
O, 39% baterii jeszcze tylko.
A tam jest mąż.
Będzie, będzie. <laughs> I mistrz pierwszego planu. Jak oni grzecznie siedzą, jak ich kameruję. <laughs> Hamuj. To jest pół tonu.
I stacja benzynowa. A tam drużyna Z.
Jakiegoś robaka mają.
Wiesz, żeby potem nie było, nie? Bo na powrocie.
Po drodze mamy piernikową chatę, zatrzymujemy się czy nie?
Ja wiem, szkoda tam kasy, 35 zł, co tam zrobimy?
No my nie.
Chociaż wypad na Celeńską nam nie wyszedł, to znaleźliśmy inną atrakcję. Tak jak już widzieliście, pojeździliśmy sobie trochę drezynami. Teraz idziemy się odświeżyć i ubrać troszkę lżej i ruszamy nad Solinę. Trochę odświeżeni i Solina! Trzymaj się, nadjeżdżamy. Solina to jest raczej miejscowość taka turystyczna i trzeba poszukać miejsca parkingowego.
Ale niech jadą gdzieś dalej.
Oczywiście wszystkie miejsca parkingowe są płatne i musimy po prostu znaleźć odpowiednie.
Dziwne, sobota jeszcze miejsce wolne, my tu zawsze parkujemy.
Wzięła sobie pani Kindereczką? Tak.
Tak, tak.
Tak, schowałam.
Już mamy w kieszeni. Więcej wachlarzy.
Do plecaka, bo ja tam właściwie nic nie mam.
Jest późny popołudnie. Mamy godzinę 16. Tam po drugiej stronie jest trochę więcej atrakcji. Tam zobaczcie za tym dym. I żeby gondolę i te atrakcje potrzebne jest nam pół dnia, a to już niestety jest za późno, żeby z tego skorzystać. Więc dzisiaj tylko Solina jako Solina, a tą kolejkę gondolową i atrakcje, które są tam przy wieży, zostawimy na inny dzień.
4 obiady były.
Co najmniej.
To są karpie?
No.
Ale chyba ich nie można jeść, bo już są stare.
O, są. Widzisz, jakie pływają duże ryby?
Czemu nie?
One, je już będzie czuć tym.
Są takie 5, 10, 5-kilowe.
Ty, to są
Już czuję dyskomfort. Już czuję dyskomfort.
Uważaj. <laughs> Nie mam pojęcia. Ja idę z tłumem.
Aha. Pędzim z prądem.
Tak jak na Titanicu.
Można się obkupić.
No wszystko można w tym miejscu na Solinie kupić. Chyba. Wszystko. Na razie z tego co widzimy, jakie tu sklepy są, to naprawdę jeden wielki marketing. Fajne. Którą ścieżkę wybierasz? Było fajne, spokojne miejsce, dopóki nie włączyli muzyki w pobliskiej restauracji. Asia, to nie jest daleko.
No nie, no faktycznie. Tam do tej wieżyczki.
No tak, tam jest przystanek.
Pstrąga i samolot będą mieli minus 10%, więc zapraszam.
Tak, z łódeczki
Chyba ich nie mogą podpływać tam, gdzie Wojci chyba tylko.
No pewno tak, bo by ich wciągło, nie?
No oni czekają na nas.
A ja ich znam, to reszta ekipy.
Hello.
Siema.
To my odnaleźliśmy się po latach.
Znaleźliśmy się
Zaginieni w tłoku.
Zaginieni w Bieszczadach.
w sklepach. Po zwiedzaniu
A po zjedzeniu lepiej w dół, nie pod górę.
ustalają jeszcze teraz, gdzie idziemy.
Jak zjem, to wolę zejść, a nie wchodzić.
Słuchajcie,
Jedziemy tam, gdzieśmy pod ten szczyt wychodzili taki na Polańczyk.
Mhm. No to nara, cześć, pa.
A nie, tam jest parking.
Tak?
No na parking tam jedziemy, do Zakapiora mamy 2 metry.
To jest po drugiej stronie mamy już Zakapiora, nie?
Mhm.
o właśnie, już wiemy, gdzie idziemy. Idziemy do Zakapiora na żarcie. Jedziemy szamanko.
Rozumiesz, rozumiesz.
Po takiej wycieczce trzeba dobrze zjeść.
To jedź i prowadź.
No i zajechaliśmy do Polańczyka i idziemy do knajpki coś zjeść.